Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Istny i dzisiaj Wam przedstawię już finalną modyfikację czatu, która będzie dostępna na serwerze bantoria kropka p l. Zaloguję się na dwóch postaciach z różnego królestwa. W poprzedniej modyfikacji chodziło o to, że wszystkie królestwa widziały nawzajem, co pisaliśmy do siebie na wołaczu, lecz nie było to zbyt dobre rozwiązanie, dlatego nieco to przemyśleliśmy, postanowiliśmy dodać nowy czat. Oryginalnie w Metinie mamy czat grupy, czat gildii i sam wołacz. No i oczywiście zwykły czat też. Oczywiście tutaj na wołaczu dopisuje się nam szept z hyperlinkiem otwierającym prywatną wiadomość. A teraz jeszcze dodatkowo przy użyciu znaku małpy możemy właśnie pisać do wszystkich królestw. Właśnie, do wszystkich królestw możemy pisać co dwie minuty i będzie wymagany poziom pięćdziesiąty, ale na razie jest to wyłączone. Dodatkowo będzie pobierana za to opłata lub będzie wymagany do tego jakiś przedmiot w ekwipunku, tak jak na przykład szkło intuicji do wyświetlania itemów. Wszystko działa, a gdy napiszemy normalnie na wołaniu, po prostu tego nie widać. To by było na tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.